Siemanko, moi drodzy, w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj mamy w sumie do odpakowania dwie paczki, a summa summarum to odpakowana została jedna na wizji, bo przy drugiej gdzieś nagranie wyparowało. Natomiast są zwierzaki, są nowe zwierzaki, fajne zwierzaki. Zapraszam do oglądania. Lecimy. Dobra, moi drodzy, mamy pierwszą paczkę. Jak widzimy, no jest zapakowana w sumie normalnie, tak? Dosyć schludnie, nigdzie nie jest nic postrzelane, no gdzieś tu są jakieś dziurki, no ale no co zrobić. Urok niestety transportu. Otwieramy to, zobaczymy, co jest w środku. Mam jakieś pojemniki przygotowane. No i dobra, jedziemy. Zobaczymy przede wszystkim, wiecie, jak to jest zapakowane. Słuchajcie, paczkę dostałem od Spiders Breeder. Szła jeden dzień, więc nie ma tragedii, zwłaszcza że było dosyć ciepło dzisiaj. I w nocy zresztą też, więc jest ok. Natomiast jak oni pakują, szczerze mówiąc, nie wiem. Nie zamawiałem nigdy od nich nic, ale za chwilę się okaże. Dobra, mamy, słuchajcie, pakunek. O kurde, folia bąbelkowa. Mamy, słuchajcie, pakunek. Tu jest heat pack. No jest jeszcze ciepły. Jest jeszcze ciepły, więc ok. Pudełko, słuchajcie, na bok. I co? No i lecimy. Musimy sobie to poprzecinać. Powiem Wam, że ta paczka jest dosyć fajna. Jest tu między innymi praktycznie największy przedstawiciel skorpiona. I jest to podobno dorosły osobnik, więc zobaczymy. Dokładnie mowa o Heterometrus spinifer. Dużo folii. Zabezpieczona, słuchajcie, dosyć solidnie. Gazety. Standardzik gazety. Będzie co poczytać. Kurde, jeszcze. No dobra.
Jest jedna strona, jest druga strona. Nawet nie składam tego noża, bo się zaraz okaże, że się jeszcze przyda ze 3 razy. Dobra, coś tu nam się pokazuje. Jak to tutaj teraz jest? Tu mamy coś takiego. Ok. Tu jest coś takiego. Ok. Tu jest coś takiego. Kurde, po prostu słuchajcie. To pakowanie tych paczek, to otwieranie tych paczek, to jest po prostu tragedia. No ale ważne jest to, żeby zwierzaki doszły, wiecie, całe, żywe. Więc w sumie im więcej, im bardziej to masywne, im bardziej pancerne, może tak bym powiedział, tym lepiej. O, debata zweryfikuje polityków. Zieliński został Włochem. Przy okazji poczytamy. Dobra, jeszcze mamy tu jeden pakunek. Jeszcze jeden. Już czuję, że się dostajemy do końcówki. No jest. Jest, słuchajcie, końcówa. Dobra. Aha, czyli dobra, czyli mamy tutaj coś takiego, że skorpion jest luzem. Mamy tu opisane skorpion luzem, więc słuchajcie. <clears throat> Ja sobie od razu biorę pensetę, bo tak naprawdę jak skorpion jest luzem, to nie wiem, czego się tu zaraz spodziewać. I przygotuję sobie też pojemnik, żeby ewentualnie gagatka od razu do niego wsadzić.
I sobie zobaczmy, co tu jest. Co tu gdzieś jeszcze mi trzyma? No nie, niemożliwe. Dobra. Otwarliśmy. I teraz tak. No faktycznie, słuchajcie, jest skorpion luzem, ale powiem że wam, że fajnie zabezpieczony, więc no nie miał opcji tutaj za bardzo wyjść i tak dalej. Także... Ohohoho, no powiem wam, że jest kot. Powiem wam, że jest kot. Jaki wielki. Słuchajcie, przełożymy sobie go zaraz do pojemnika, więc zobaczycie wszystko. To jest w ogóle, słuchajcie, samica. Tak w roli ścisłości. Jak już by ktoś chciał wiedzieć, to jest samica. No spójrzcie, jaki bydlak. Wielki. Dobra, skorpiona, słuchajcie, mamy przełożonego. No, powiem wam, jest konkretny. Naprawdę, słuchajcie, jest konkretny. Wielka ta samica, naprawdę bardzo wielka ta samica. No, robi wrażenie. Robi, słuchajcie, wrażenie. Potężne wrażenie. Sami przyznajcie. No olbrzymia jest. No jest, słuchajcie, olbrzymia. Nie będziemy jej tu bardziej drażnić, słuchajcie, po drodze. Niech sobie trochę dychnie. Oczywiście tutaj pojemnik spryskam za chwilę po nagraniu. Ale no jest wielka. Kawał skorpiona.
No i dobra, mamy samicę Heterometrus spinifer. Odkładamy ją, słuchajcie, na bok i lecimy dalej. Dobra, to jest jedna kliszuwa. I tu jest druga kliszuwa. Więcej tu już nic nie ma i nie będzie. I teraz tak, moje pytanie, słuchajcie, brzmi: jak duża będzie tutaj ta L6? Bo tego kurczę nie wiem. Czyli jest taka. Dobra. Tu mamy tak. Tu mamy, słuchajcie, Lycosa tarantula w tym pojemniku. I teraz tak, no myślę, że sobie tą lykosę też, słuchajcie, damy do takiego większego praplasta. No z racji tego, my chciałem ją dać w ogóle tu, do tego, ale no nie jest już taka mała, więc damy sobie ją do czegoś większego. Za chwilę to ogarniemy. I jeszcze mamy tutaj pajuna. Słuchajcie, przede wszystkim muszę... O, też jest. Też jest, też nie jest mała, więc okej. Dobra, wszystko, słuchajcie, wiem. Więc teraz tak. Otworzymy sobie ten pojemnik. I mam tutaj jakieś gałązki banana, więc ułożymy sobie je w jakiś tutaj sposób. I to będzie, słuchajcie, domek dla Latrodectusa. A dokładnie mówiąc dla Latrodectus geometricus. I to jest też samica. Zobaczymy, jak to będzie wszystko, słuchajcie, zaraz wyglądać. O. I myślę, że takie coś w zupełności jej wystarczy. Także patrzmy.
Ale to jest, słuchajcie, paskudne, no nie do wiary. Słuchajcie, ja muszę sobie wziąć jeszcze drugą pensetę. Której oczywiście tak za bardzo nie mam. Ale no nic, jakoś, słuchajcie, damy radę. Ale to jest paskudne. A jakie grube. O Jezu. Jaka, słuchajcie, gruba. Oj. No ale dobra. Dzięki temu nam pająk. Dzięki temu nam, słuchajcie, pająk wylądował w pojemniku. Już Wam ją pokazuję. O, jest tu. Kurde, nie wiem, na ile to. O, jest. Spójrzcie wy tylko. O, jaka gruba, nie? No nie do wiary. Patrzcie w ogóle, jaki ma wzór na odwłoku. No też jest, słuchajcie, kawał już pająka. No ale dobra, fajnie. Zamykamy tą panią i lecimy do ostatniego. Moi drodzy, mam pojemnik z ziemią. Nie ukrywam, że jestem bardzo ciekaw norki, którą sobie wykopię ta lykosa. <coughs> Pierwszy raz w ogóle mam lykosę tarantulę u siebie. Dodam też, słuchajcie, trochę gliny. Wymieszam to z tym podłożem. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, myślę, że tyle w zupełności wystarczy. Tu nie będziemy, słuchajcie, przeginać pały, bo nie mam zielonego pojęcia, jak to wszystko się zachowa, więc nie chcę też tutaj przesadzać.
Także tak, merdamy. Dobra, mamy coś takiego. I mamy jeszcze, słuchajcie, takie małe kamyczki, których też tu trochę wsypę, no bo w sumie czemu by nie. Będzie tak troszeczkę inaczej. Ja jeszcze troszkę. I myślę, że jeszcze, słuchajcie, damy sobie nieco włókna ścinków kokosowych w sumie. To też sobie gdzieś tu przemerdamy. No i dobra, to myślę, żeby wystarczyło. Taki trochę miszmasz, ale mam nadzieję, że zda to egzamin. Także już będziemy widzieć. I teraz tak, bierzemy, słuchajcie, bierzemy sobie pojemniczek i wyciągamy. Oczywiście, że wyciągamy. I co to będzie, jak to będzie, nie mam zielonego pojęcia. O, wychodzi, wychodzi, słuchajcie, wychodzi. To sobie tu szturchniemy. Wychodzi. Ja, jest! No nie. No nie do wiary. Już wam pokazuję. Tylko żeby nie zachciała biegać, bo jest po prostu... Spójrzcie tylko. Ja, moja własna lykosa, nie? No mistrzostwo. To jest niby stadium L6, więc powiem wam, że dosyć duże jak na L6. Widać, że też pojedzone.
Kawał pająka. No i dobra, moi drodzy. Pierwszą paczkę mamy odpakowaną. Jeszcze zostaje nam tak naprawdę druga do ogarnięcia. Słuchajcie, no pająki właściwie mają to do siebie, że nie chodzą po gładkich powierzchniach, nie? Więc tu można być spokojnym, że po prostu z tego pojemnika nie wyjdzie, nie wyskoczy, nie ucieknie. Można sobie śmiało ten pojemnik mieć tutaj otwarty. No mam nadzieję, że zrobi sobie jakieś fajne gniazdo ten pajączek i że naprawdę, słuchajcie, będzie fajnie to wyglądać wszystko. Ale jest, słuchajcie, super. Słuchajcie, no i dowaliłem, bo drugą paczkę jak otwierałem, która jest zresztą tu i wszystko inne, nie nagrało mi tego, gdzieś wrypało nagranie, więc po prostu pokażę Wam na tą chwilę, co w niej było. Zaczynając od gratisów, był Ceratogyrus marshalli, który jest tu, na wieczku, dziabąk francowaty. O, proszę bardzo. Była, słuchajcie, Acanthoscurria geniculata, która siedzi tam w rogu. Będziemy sobie pokazywać już na osobnym filmie. Oraz była Pterinopelma sazimai, też taki maluszek, jak widzicie. I to były gratisy. A główna zawartość, słuchajcie, jest tu, w terrarium. A, jeszcze słuchajcie, jeszcze były naklejki. Jeszcze były naklejki. Główna zawartość jest tutaj i tam siedzi, słuchajcie, dorosła samica Chromatopelma cyaneopubescens, którą sobie pokażemy też w następnym filmie. Także na tą chwilę po paczkach ja dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się i cześć!